Witam Państwa. To będzie czytanie takie na wybierz kartę, które zawsze robiłam, kiedy przekraczałam jakąś okrągłą liczbę subskrypcji, ponieważ te 30 tysięcy weszło w styczniu, kiedy ja nie byłam w stanie nagrywać, więc robię to teraz, mimo że już jakby doszło kolejnych 400, za co Państwu bardzo dziękuję. Natomiast to czytanie na wybierz kartę zrobię teraz. Proszę, przypominam, że to jest czytanie takie, gdzie możemy sami sobie zadać pytanie i jakby będzie bardzo oczywiście ogólna odpowiedź na to, może jakaś wskazówka na to pytanie. Natomiast to jest bardzo oczywiście ogólne, bardzo takie dotyczące może nawet różnych sfer życia, a Państwo mogą mieć konkretne, tak? Więc wtedy jakby proszę o kontakt osobisty. Dobra. Będzie 6 opcji, dwie talie, Adel World Tarot i będzie jeszcze Twin Tarot Oracle, ale zaraz zobaczymy. Po 3 karty myślę, że i jedną z tamtej talii. Dobra, lecimy. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, myślę, że po 3 karty tak sobie założyłam. Państwo w tym czasie myślą, na jakie pytanie, na jakie zagadnienie Państwo byście chcieli jakąś odpowiedź usłyszeć, tak? To będzie, tak jak powiedziałam, takie generalne natomiast rozłożenie, natomiast może być ciekawostką. Zresztą to jest taka też moja świecka tradycja, <laughs> że na te okrągłe liczby subskrypcji robiłam takie czytanie, no ale w tym roku wszystko jest inaczej. Dobra. I z Twin Tarot Oracle dokładam kartę. A Państwo w tym czasie myślicie. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Która grupa kart czujecie, że do Was może przemawiać? Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No dobrze. No dobrze. Idziemy.
Mamy 6 grup kart. Państwo sobie zadają w głowie pytanie, zagadnienie, które Was interesuje. I zaczynamy. Grupa pierwsza. Kto wybrał grupę numer 1? Mamy tak. Kartę świata mamy dwa razy. Mamy kartę diabła i mamy kartę dwójki mieczy. To znaczy ta karta świata z drugiej tej talii też jest, tak? Tu mamy kartę świata i tutaj mamy kartę świata. Powiedziałabym tak. Trzeba zdecydować, czy coś zostawić, czy coś zamknąć, albo nawet, że coś trzeba zamknąć, coś zostawić. Coś takiego, co nam już nie służy. Dla niektórych to może być związane ze sobą spod znaku koziorożca, ale ten diabeł, no nie przedstawia mi się fajnie. Diabeł to jest karta albo toksycznej osoby, albo uzależnienia, albo jakiegoś pożądania, czegoś takiego, czego bardzo pragniemy, a co wcale nam nie musi służyć. To jest właśnie tak, jak jest z uzależnieniem, że jakby musimy, nie wiem, to zdobyć, nie wiem, ten alkohol, ten narkotyk, czy tą osobę nawet, bo też jest uzależniające, relacje są, ale to nam nie służy. A ponieważ aż dwa razy karta świata się pokazała i raz z tej talii Twin Tarot pokazała się w tak zwanej ciemnej odsłonie, to znaczy tu się coś musi skończyć, tu się coś kończy. To nie jest może łatwe, ale decyzję trzeba podjąć, ponieważ jesteście w takim stanie nierównowagi. To wam nie służy. Dwójka mieczy mówi: podejmij, zdecyduj się, zostaw coś za sobą, ale to coś, co jest dla ciebie niedobre. I czas zakończyć ten etap, tak? Zakończyć ten etap, bo tobie się wydawało, że to będzie sukces, że to będzie fantastyczne, ale okej, to już się kończy. Czyli jeżeli dwa razy karta świata, to znaczy, że już czas na zakończenie tego. Grupa kart numer 2. Śmierć, rycerz monet, as monet i rydwan, który jest w tak zwanej ciemnej odsłonie. Państwo, którzy już oglądali jakieś czytanie z tymi kartami, wiedzą, że w tej talii karty mają jasną i ciemną odsłonę. Tu jest akurat rydwan, który przestrzega przed tym, żeby z czymś nie pędzić, żeby się nie spieszyć, a rycerz monet mówi o tym, żeby wolno coś robić, żeby coś robić z rozwagą i tak rzeczywiście tutaj karty zalecają.
Otóż As monet mówi o zaczęciu czegoś nowego, o rozpoczęciu jakiegoś przedsięwzięcia, wejścia w coś, o wejściu w coś nowego. Natomiast karta śmierci zdecydowanie o tym mówi, zakończenia i początki, tak? Więc wy tutaj coś nowego możecie zaczynać. Jakby dojrzeliście do tego, żeby coś jakby zmienić, coś przetransformować. Może w was po prostu zachodzi zmiana, może jakieś zmiany życiowe, czy zmiany zawodowe, czy jeszcze jakieś w innej dziedzinie życia chcecie przeprowadzić. Natomiast karty mówią o tym, żeby robić to z rozwagą, nie żeby się jakby zastanawiać nie wiadomo jeszcze ile, ale żeby też nie pędzić, żeby to było przemyślane, żeby to było na spokojnie, żeby dojrzeć do tego, a nie robić coś na hura. Nie na hura, nie zbyt szybko, bo to może być dla Was po prostu niebezpieczne. Rydwan w tej odsłonie pokazuje się jako po prostu taki pędzący po mieście pojazd, który zamiast 50 jak w mieście jedzie 150, tak? Więc tutaj są takie zalecenia. Jak najbardziej macie wejść w coś nowego, tylko że z taką rozwagą. Rozwagą. Dobra. Grupa kart numer 3. Siódemka buław, dziewiątka monet, ósemka buław i mamy znowu diabła. I to takiego diabła niefajnego, manipulującego. O co chodzi? Coś, co... Tak, niektórzy mogli poznać kogoś przez internet albo w internecie coś wyczytać, co się wydaje takie korzystne, takie fantastyczne, że na tym można zarobić. Nie wiem, przychodzą mi bitcoiny na myśl, ja się na tym nie znam, ale taki jakby pierwsze moje skojarzenie. Przychodzą mi na myśl znajomości przez internet zawierane na różnych portalach społecznościowych, na portalach randkowych. I jakby ten kontakt jest. Cały czas wydaje się, że to jest po prostu coś super, że na dobrej drodze jesteście. Może jakiś element tego ma plusy, ale karty mówią, żebyście w siódemce buław nie ufali zbytnio, żebyście byli nastawieni na pewnego rodzaju asertywne podejście. Siódemka buław to jest stawianie granic. To jest obrona, czyli bronić się przed czymś, co nie służy. Diabeł, który manipuluje, który gdzieś może przez internet was, no akurat mówię przez internet, bo tutaj jest ta ósemka buław, dlatego o tym mówię, że to może być przez internet, ale to jest generalnie coś, co się szybko dzieje. Więc on może wami manipulować, a wy macie być na tyle, że tak powiem, uważni, asertywni, nawet może asekuracyjni, bo to jest taki diabeł, no mówię, w takim już wydaniu. Macie być na tyle jakby myśleć o swoim bezpieczeństwie, że stawiamy granice tam, gdzie czujemy się niekomfortowo. Proszę pamiętać, tam, gdzie mamy dyskomfort, to nieważne, czy to ma sens dla kogoś, czy nie ma. Mnie to nie służy, więc ja mówię stop. Tak? Nie ma tak, że wszyscy muszą tak samo myśleć jak ja. Po prostu w siódemce buław mówimy stop. Tu jest próg mojego domu, tak? Moja przestrzeń. Oczywiście to nie chodzi stricte o dom, tak? To chodzi o granice też mentalne, o to, żeby ktoś nam jakby czegoś tutaj nie próbował narzucić i nami manipulować. Grupa kart numer 4. Król monet, siódemka kielichów, as buław i kochankowie. Macie trudność z dokonaniem wyboru. Niektórzy mogą mieć jakiś trudniejszy jakiś czas w związku, gdzie macie wrażenie, że partner się odwraca, że nie macie ochoty być blisko, że każdy właściwie w swoją stronę idzie, że każdy żyje swoim życiem, tak? Natomiast to może być tak, że partner ma więcej, dwie rzeczy tutaj mogą być, więcej pracy, jakieś nowe przedsięwzięcie, jakiś wybór, być może wziął drugą jakąś posadę albo jakieś zajęcie, albo czegoś nowego się uczy, lub też nawet może być tak, że może kogoś nowego też poznać, może mieć w związku z tym, bo to jest karta wyboru, tak? Czyli mamy dużo opcji, mamy różne możliwości i w związku z tym tak to będzie wyglądało. Mało tego, as buław to nie tylko działanie, nowa akcja, tak? Nie tylko, ale as buław jest też kartą taką, która mówi o seksualności, tym bardziej, że mamy króla monet, kogoś z pieniędzmi, kogoś, kto może wzbudzać taki, no bo pieniądze i władza są bardzo pociągające, tak? Więc tutaj może być taka sytuacja, że no, ktoś, że tak powiem, poleci na kasę i w związku z tym jakaś relacja się może tutaj zachwiać w posadach, tak? Tak bym powiedziała, że tutaj nawet nie wiem, co tutaj doradzić, dlatego że no widać, że coś się dzieje takiego, że albo wy, albo partner macie inną opcję i tak niezachętnie z tym partnerem, że tutaj się jakiś chyba rozłam jednak szykuje, albo w pracy, albo w związku. Pracy też to może dotyczyć, dlatego że król monet to też osoba, która zarządza pieniędzmi i tak dalej. Natomiast siódemka kielichów mówi o tym, że my mamy większy wybór niż tylko to, co teraz. Zestaw kart numer 5. Księżyc, as kielichów, sprawiedliwość i siła, ale siła również jest w tej odsłonie ciemnej.
Ciemne i od razu księżyc tutaj przy niej postawię. Otóż księżyc to są tajemnice. Karta siły mówi o, w ogóle jest to dobra energia takiej mocy, mocy sprawczej, ale karta siły w tej ciemnej odsłonie, jakoś tak się tutaj wyszło, że te karty się pokazują w tej ciemnej odsłonie, mówi nie o mocy, tylko o przemocy, o tym, że ktoś chce wymusić coś na nas, tak, że ktoś manipuluje, że ktoś nadużywa swojego autorytetu albo swojego stanowiska, tak, że się po prostu jakby próbuje swoją siłą nas gdzieś tam zastraszyć, wszystkiego nie mówi. Tutaj są iluzje. Karta Księżyca mówi o iluzjach, o tajemnicach, o tym, że czegoś nie wiemy, tak? Natomiast mamy tutaj też asa kielichów i sprawiedliwość, ale nazwana tutaj karmą. Co ciekawe, w innej talii karmą jest nazwana karta Sądu Ostatecznego, a tutaj sprawiedliwość. Czyli proszę Państwa, tutaj pewne rzeczy wychodzą, które gdzieś jakieś tajemnice wychodzą, z jakiejś iluzje opadają, jakieś, coś wychodzi na jaw, że w jakiejś relacji, bo as kielichów to jest szansa na nowy związek, na nową relację, jakakolwiek by to była, bo to jest rozłożenie ogólne, tak? Wydawało się, że to takie super, a potem się okazuje, że ktoś nami manipuluje, że ktoś wykorzystuje swoją siłę, swoją władzę, swoją jakąś taką moc, którą ma nad nami, jakąś przewagę, tak? Więc coś, co się mogło wydawać fajne, czy to nowa praca, czy nowy partner, okazuje się, że nie, że to nie jest fajne, karma nie jest fajna. Karma najczęściej to jest coś, co jest naszą lekcją. Mało tego, to wychodzi po prostu jak w karcie Księżyca się ujawnia i po prostu otwieramy szeroko oczy, bo to okazało się, że to jest takie niefajne. Mam nadzieję, że chociaż szósty zestaw będzie fajny. Zestaw numer 6, czwórka mieczy, król buław, trójka monet, słońce. Tak, szósty zestaw jest fajny. Mówi po pierwsze o odpoczynku, więc niektórzy może będą planować wyjazd w odpoczynek, niektórzy, bo to jest też taka rekonwalescencja, więc jakby tutaj może być tak, że jakiś wolny, jakiś urlop, sanatorium, jakiś wyjazd, jakiś wolny weekend. Król buław to jest po prostu siła woli, posiadanie, jakby takie przejęcie kontroli nad wszystkim, a trójka monet mówi o tym, że jakby się w jakiejś sprawie dogadujemy, czyli jakby tutaj są takie energie, że mogę odzyskać siły, tak, jestem królem buław, przez to, że ktoś dał mi czas, że miałam, czy mogłam, czy mogłem sobie pozwolić na to, żeby odpocząć, żeby zrelaksować się, pomyśleć pozytywnie, nikt na mnie nie naciska, Że na coś się umówiłam, tak, dajmy sobie czas, czy potrzebuję czasu, na przykład na to, żeby, nie wiem, dojść do siebie, czy odpocząć trochę, bo naprawdę jest mi to potrzebne i to mi służy i pozytywne podejście tutaj jest, więc powiedziałabym, że najlepszy zestaw to jest zestaw numer 6. To jest też karta lwa i tutaj mamy kartę lwa, więc to być może lwy też wybrały. Natomiast zdecydowanie się tutaj pokazuje potrzeba odpoczynku, potrzeba takiej regeneracji, która ewidentnie Wam dobrze zrobi i pozytywnie Was nastawi. Tego Wam życzę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za kolejne subskrypcje. Życzę wszystkiego dobrego, zapraszam do kontaktu prywatnego i pozdrawiam.